Uwaga, uwaga! W marcu mamy dwa ważne mecze w Warszawie na Stadionie Narodowym. 21 marca gramy z Litwą o 20:45. A 24 marca gramy z Maltą również na Stadionie Narodowym o 20:45. Bilety na pewno już macie, ale czy pomyśleliście o noclegu w tym dniu? Jeżeli nie, zapraszam serdecznie do apartamentu Wola Tower. A po meczu trzeba odpocząć w najlepszym miejscu, czyli w apartamentach Wola Tower. Dzwoń, rezerwuj, wybierzemy dla Ciebie najlepszy apartament.